I ja już zrobiłam 5 rzędów półsłupków i teraz zrobię tylko rząd wykańczający. Oczywiście oczkiem ścisłym połączyłam i będę robiła rząd wykańczający, tak? Czyli zrobię oczko łańcuszka, zrobię tu półsłupek, oczko łańcuszka i teraz będę robiła od lewej do prawej. Ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. I znowu oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. Uciekł mi. I znowu oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. Oczywiście wykończenie to już jak tam Państwu pasuje, może ktoś chciałby inaczej wykończyć. Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. I tak pracujemy, drodzy Państwo, do końca rzędu, dookoła. Czyli w tym rzędzie nie pracujemy od prawej do lewej, tylko od lewej do prawej, czyli robimy drugą stronę. I jeszcze raz. Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w kolejnym zrobię półsłupek, oczko łańcuszka i znowu powtórzę, czyli ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek. I tak pracujemy do końca rzędu. I ja już torbę skończyłam. I teraz tylko Państwu pokażę, jak zrobić rączki, tak? Rączki są bardzo proste. Oczywiście Państwo sobie też mogą zrobić inne rączki. Zaczniemy od oczek łańcuszka. I ja tych oczek zrobię 7. Jeżeli ktoś by chciał, żeby rączka była szersza, zrobi tych oczek więcej, tak? 2, 3, 4, 5, 6, 7. I teraz zrobię jeszcze jedno oczko łańcuszka i w tym siódmym oczku zrobię pół słupek. I na każdym z oczek łańcuszka zrobię po pół słupku, czyli zrobię ich 7. 4, 5, 6 i 7. Oczko łańcuszka odwrócę i na każdym półsłupku będę robić półsłupek. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I oczko łańcuszka i znowu odwrócę i na każdym półsłupku będę robić półsłupek, czyli będę miała 7 półsłupków. I znowu oczko łańcuszka, odwrócę i będę robić na każdym półsłupku półsłupek. I robimy tak, drodzy Państwo, aż uzyskamy odpowiednią długość, tak? Każdy z Państwa sobie zrobi taką długość, która Państwu odpowiada. I takie rączki musimy zrobić dwie. I ja już zrobiłam, proszę zobaczyć, dwie takie długie rączki. Moje on mają około 60 cm długości, a to już mówię, to już w zależności od Państwa. I drodzy Państwo, i teraz wystarczy ładnie ją złożyć na równo i przyłożyć sobie rączki. Można sobie przypiąć szpilkami i z drugiej strony tak samo, tak? I po prostu przyszywam na okrągło sznurkiem, którym pracowałam, tak? Grubą igłę biorę i taką rączkę przyszywam z jednej i z drugiej strony, tak? I tak będzie wyglądała gotowa torba, tak? Jak widzicie Państwo, tutaj już mam przyszyte, tak? Tym sznureczkiem, którym pracowałam, tym przyszywałam rączki z jednej i z drugiej strony. Widzicie Państwo, jak ją się złoży równo, to później te rączki później też równo się przyszyją, tak? Także tu mówię, tu nie ma żadnego problemu. Wystarczy tą torbę po prostu dobrze złożyć na pół i same się te rączki ułożą. I za chwilkę przejdziemy do tych toreb, ale na okrągłym dnie. Zaraz Państwu wszystko powiem, tak? I jeszcze tylko Państwu powiem, że na tą torbę, którą robiliśmy, 5 motków tego sznurka starczyło, czyli 550 metrów spokojnie. Jeszcze mi troszkę zostało, także myślę, że 510-520 metrów poszło. I przechodzimy do okrągłych toreb, tak? To jest ten mały worek, który Państwo widzieliście na początku. To jest już ta większa torba, tak? Tu może zmierzę, jaką ona jest szeroka. Ona ma około 36 centymetrów.
I tu jest ten mały woreczek. Wszystkie robiłam tym samym, wykorzystałam ten sam wzór, tylko robiłam na okrągłym dnie, tak? I drodzy Państwo, robiłam metodą tradycyjną, czyli co rząd zwiększało mi się o 12 słupków, tak? Zaczęłam od 12 słupków, bo zasada jest ta sama, musi być liczba podzielna przez 6, tak? Więc jak zaczniemy od 12 słupków, to zawsze ile byśmy rzędów nie zrobili, zawsze ta liczba końcowa będzie podzielna przez 6, tak? Czyli w drugim rzędzie miałam 24 słupki, w trzecim rzędzie 36, 48, 60, 72. I tutaj zrobiłam już koło, tak ono wygląda, widzicie Państwo, ono się już wygina na tym ostatnim rzędzie, ale torba wyszła i tak na tym dnie fajna. Także mówię, możecie Państwo sobie dno inne zrobić, ale zawsze liczba końcowa musi być podzielna przez 6. I jeszcze teraz tutaj może zmierzę, ile tej średnicy ma. To jest dno do tej dużej torby, tak? I ono ma około 25 cm średnicy. Tu, gdzie mam białe kokardki, tak? Czyli tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Te duże dno robiłam 12 rzędów, czyli skończyłam na 144 słupkach. Tutaj w tym małym woreczku skończyłam na 9. rzędzie i tu wyszło mi 108 słupków, tak? I tutaj ma, no, ten woreczek ma, te dno ma średnicę w tym woreczku około 18 cm. I tutaj, gdzie jest te różowe niteczki, to robiłam już do tego woreczka dla dziewczynki do komunii. I tu skończyłam na 7. rzędzie i tutaj ma średnicę około 13 cm, tak? Także to już musicie sobie Państwo dopasować. Oczywiście są inne metody tego dna, ale ja sobie robiłam tak i jestem zadowolona i fajnie mi wyszły praktycznie wszystkie torby. I teraz, drodzy Państwo, za chwileczkę Państwu pokażę, jak zrobić na tym woreczku. I to jest, widzicie Państwo, to właśnie ten woreczek, który skończyłam na 108 słupkach w ostatnim rzędzie dna. I widzicie Państwo, robiłam identycznie to samo, tak? Tylko tu skończyłam, proszę zobaczyć, zrobiłam te 13 rzędów i później zrobiłam tylko te 7 rzędów, czyli ten wzór nie powtórzyłam już drugi raz całego, tak? I później znowu tutaj zrobiłam raz, dwa, trzy, cztery rzędy pół słupków. I teraz, drodzy Państwo, zamontuję sobie, bo do tej pory moja zasada była taka sama, ten wzór robiliśmy tak samo, tak? Tu sobie na 4 półsłupkach wrobię półkole 2, 3 i 4. I teraz zrobię 50, bo tutaj na początku sobie zrobiłam 25 półsłupków, tak? Ale teraz zrobię 50 półsłupków. A czemu 50? Bo jak skoro mam 108, 8 potrzebuję na pół kola, bo 4 i 4 z jednej strony, więc między półkolami powinno być po 50 półsłupków. Więc ja teraz zrobię 50 półsłupków. 4, 5. I jak zrobię 50 półsłupków, to się spotkamy i zrobimy drugie półkole. I ja zrobiłam 50 półsłupków, czyli znowu przymontuję teraz na 4 półsłupkach półkole. Raz, dwa. I tak samo tu robię półsłupek, tylko po prostu wrabiam sobie te półkole. I teraz, tak jak mówiłam, zrobiłam na początku 25 półsłupków, więc teraz też będę miała 25 półsłupków. Czyli pracujemy aż dotąd, zrobimy półsłupek na półsłupku. I teraz jeszcze zrobimy tylko jeden rząd, drodzy Państwo, czyli na każdym półsłupku będę robić półsłupek, czyli zrobię tych półsłupków 108, tak? Czyli jeszcze jeden rząd zrobimy półsłupków i tych półsłupków będzie 108. No już teraz nie będę tego pokazywać. Także do końca na każdym półsłupku dookoła robimy po jednym półsłupku. I ja już skończyłam rząd. Tu mówię, tutaj dokładnie tak nie pokazuję wszystkiego, bo praktycznie robimy to samo, co w tej dużej torbie. Tutaj tylko będzie teraz mała zmiana, tak? Bo teraz będziemy robić, to jest ta duża. Będziemy robić tak, żebyśmy ten paseczek mogli sobie przeciągnąć, tak? Żeby nam wyszły dziurki, tak? Czyli teraz zrobię tutaj półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek, wbiję się pod jedną niteczkę, przeciągnę i przez dwie i to jest jako pierwszy słupek w rzędzie. I teraz zrobię oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię słupek. I znowu oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w kolejnym zrobię słupek. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w kolejnym zrobię słupek.
Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w kolejnym zrobię słupek. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu, czyli w tym rzędzie robimy tylko słupki, oddzielamy je jednym oczkiem łańcuszka i oczywiście omijamy jeden półsłupek. Czyli oczko łańcuszka, ominę półsłupek i w kolejnym zrobię słupek. I tak pracujemy do końca rzędu. I ja już skończyłam rząd, czyli w tym rzędzie robiłam słupek, oczko łańcuszka, słupek. Przechodząc na kolejny, omijałam jeden półsłupek. I teraz, drodzy Państwo, oczywiście połączę oczkiem ścisłym i w tym rzędzie na każdym słupku i na każdym oczku łańcuszka będę robić półsłupek. Na słupku, na oczku łańcuszka, na słupku, na oczku łańcuszka, na słupku i na oczku łańcuszka. I drodzy Państwo, po skończeniu tego rzędu powtórzymy, będziemy powtarzać półsłupek na półsłupku, tak? Czyli proszę zobaczyć. Ja tutaj zrobiłam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, cztery rzędy półsłupków i wykończyłam woreczek takim ściegiem, tak? Także tyle co do woreczka, ale jeszcze zaraz Państwu powiem, bo to ja to taka kombinatorka trochę jestem i tak trochę nakombinowałam. Czyli ten woreczek już Państwo wiecie, tak? Teraz po tym rzędzie półsłupków zrobimy jeszcze 4 i rząd wykańczający, tak? I teraz tak, jakby ktoś chciał robić tą torbę, tą dużą, na okrągłym dnie, to jak te rączki zrobić, to zrobiłam za zasadzie te rączki, jak robiłam w ostatniej swojej torbie właśnie na okrągłym dnie. Także jakby ktoś nie wiedział, to tam może zerknąć i ja pod filmikiem nawet wrzucę link do tego filmiku, bo ta zasada rączki jest taka sama, tak? Także też nie będę Państwu tutaj pokazywała tego samego. I jeszcze jedna właśnie kombinacja moja z tym woreczkiem do komunii. Proszę zobaczyć, proszę się przyjrzeć. On ma tutaj tylko ten woreczek, ten jeden wzór wrobiony, tak? Od razu po tym rzędzie ostatnim dna od razu robiłam takie te wachlarzyki, tak? Czyli półsłupek, 5 słupków, półsłupek i później dwa rzędy półsłupków. I od razu później znowu robiłam wachlarzyki i dwa rzędy, czyli wykorzystałam tylko ten wzór wachlarzyków, tak?
A tu resztę robiłam identycznie, tak samo jak ten woreczek, czyli tutaj widzicie Państwo, też robiłam sobie słupek, oczko łańcuszka, słupek, żeby włożyć sznureczek. Co do sznureczka też jest już na kanale, jest przy torebce, którą pokazywałam Państwu, tak? Także tutaj sznureczek to też, mówię, można wiele możliwości wykorzystać. I tutaj, jak widzicie Państwo, ja sobie tutaj obrobiłam te półkole, tak? Żeby ono się tak nie rzucało, to obrobiłam je półsłupkami. Więc tak jak mówię, tu skończyłam dno na 84 słupkach, tak? Bo zrobiłam tych rzędów 7 i wykorzystałam, można spróbować oczywiście tamte wzory też, ale ja wykorzystałam tylko ten jeden wzór i powtórzyłam go raz, dwa, trzy, cztery razy. I resztę robiłam to samo, co przy tamtym woreczku, tak? Jak coś będzie niezrozumiałe, oczywiście jak zawsze odpowiem na pytania, ale proszę się nie niecierpliwić, bo ja jestem tylko jedna, a Państwa jest naprawdę bardzo dużo i tych pytań jest nieraz bardzo, bardzo dużo, tak? Nie jestem w stanie też każdemu od razu odpowiedzieć, no niestety do pracy też jeszcze muszę chodzić, tak? Także mówię, jak coś niezrozumiałe, to najlepiej na stronie, bo na YouTube mi ciężko odpowiadać i tłumaczyć, tak? Na stronie, na Messengerze można śmiało pisać, tak? No nic, ślicznie Państwu dziękuję i życzę miłego dziergania.